Za 17. Dzień dobry!
Dzień dobry! <laughs> Hello, hello, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu.
Hello.
Przed chwilą wróciłyśmy z takich szybkich zakupów, pojechałyśmy na chwilkę do Rossmanna, głównie po pastę do zębów, nie? Głównie po pastę do zębów, bo Mollie już dzisiaj rano nie mogła wycisnąć ani grama i zaszłyśmy do Action, do Rossmanna i na chwilkę do Sinsaya, co właśnie też mogliście zobaczyć, bo nagrałam kilka przebitek pięknych sukienek, trzech takich właśnie letnich i nie kupiłam finalnie żadnej, bo jakoś nie byłam, co?
Ja się ciągle śmieję. Bo się ciągle z tej lampki śmieję.
Nie byłam do końca przekonana tak na 100%, czy brać, czy nie brać, ale ta błękitna mnie kusi i nie wiem, czy po nią nie wrócę.
Wylecieć.
Ona może by się nawet fajnie na majówkę tak przydała do katanki.
Jaja.
Zobaczę sobie jeszcze sama na tych przebitkach i na zdjęciach, jak to wyglądało. Nie szeleść. Także mamy kilka rzeczy, które udało nam się kupić właśnie w tych trzech sklepach, o których Wam powiedziałyśmy. Dobra, no to Mollie, zaczynaj, co tam kupiłaś?
Wódkę, a dokładnie trzy włóczki.
Tak, Mollie od kilku dni, Mollie od kilku miesięcy jest mocno zafiksowana, jak chodzi o szydełkowanie, a przedwczoraj sobie uszyła torebkę.
Z Action.
Właśnie kupiłyśmy kilka dni temu taką bawełnianą włóczkę z Action, ona jest taka fajna.
Ale ona już była dawno kupiona, tylko po prostu jej...
Tak, ale kilka dni temu uszyłaś sobie tą torebkę, nie? I tak fajnie ci się spodobało.
No i ona była właśnie z takiej, tylko że była właśnie o, z takiego koloru jak moja gumka, nie?
Tak, i to jest, wiecie, to nie jest taka włóczka jak wełna, tylko to jest taka...
Ona ma w środku watę.
Ona jest taka jakby właśnie ze zszytego materiału i w środku ma wypełnienie z waty i przez to jak się szyje, to po prostu więcej się wszystkiego wydaje.
Ja mogę otworzyć? Mogę otworzyć i pokazać?
No otwórz. Jedna chyba kosztowała coś 17,50.
17,50, tak, równe bez grosza.
Te dwie, a ta jest taka zwykła i ta była troszkę tańsza. Ona jest taka troszkę błyszcząca, troszkę jak złoto.
Ona chyba była za... Widzicie, tu jest normalnie wata. Taka jak do pluszaków.
Nagrywa się, bo dzisiaj w ogóle nagrywałam, robiłam makaron z TikToka, taki spaghetti ze szparagami i z bekonem i z serkiem.
Otworzę wszystkie.
I myślałam, że to się nagrywa, się nie nagrywało. I już nagrałam po prostu końcówkę, jak to kończyłam.
Wszystkie otwieram.
Ale bardzo dobre wyszło. W przepisie był serek ricotta i nie mogłam go znaleźć w Biedronce i kupiłam zwykły śmietankowy taki z tej serii Delikatne z Biedronki i też było dobre, nie Molly?
No to jest taka
Ta jest taka zwykła.
no taka też, że wychodzą z tego jakieś futraki.
Mhm. Dobra, także
Tak jakby 4 włóczki połączone razem. Nawet 5.
te trzy włóczki kupiłyśmy w Action. W Action kupiłyśmy jeszcze taki fajny gadżet.
Action jeszcze to.
I zastanawiam się, czy nie dokupimy więcej tego, bo planujemy...
To jest na kosmetyki. Tu pokazuję, że to jest na różne przyprawy, ale ja tu będę trzymać kosmetyki.
Tak, tu piszę, że to jest na przyprawy, ale my chcemy dać ten regalik taki malutki. Molly ma w swoim pokoju regał Kallax z Ikei, ten taki kratkowany i właśnie chcemy do jednego albo potem do większej ilości powkładać te wkłady i tutaj sobie poukłada kosmetyki, tak wiecie, piętrowo, że będzie fajnie wszystko widziała.
No i właśnie.
I jak się sprawdzi, to kupimy też, żeby postawić nawet na tym regale, nie?
I też właśnie takie regały, jak ja mam u góry, to czasem <clears throat> ludzie, którzy więcej już szydełkują, bardziej się znają, to oni mają takie wielkie ściany właśnie z tych kratkowanych i w każdej kratce jest każda grubość i każdy odcień danego koloru.
No. Kolorami.
Tak.
No. I wiesz co, my mieliśmy kiedyś taki regał z takimi malutkimi krateczkami z Biedronki, ale chyba go dałam babci. Nie wiem, czy czasami nie ma w tej letniej kuchni. U niej. W każdym razie kupiłyśmy właśnie tą podstaweczkę na kosmetyki, znaczy no organizer do spiżarki tutaj piszę, ale my z myślą właśnie o kosmetyki, o jakąś biżuterię, nie?
Bo na Shein jeden taki, bo to się kupowało piętrowo, kosztował 2 dychy, a to kosztowało 12 zł.
No, całe 12.
Tak to byś dał na Shein 90 zł za takie coś.
No. Zobaczymy, czy to się w ogóle zmieści do tej kratki, ale myślę, że się zmieści.
Nawet nie wiem dokładnie, czy za 20, czy tam coś. Nawet nie wiem, czy nie więcej.
Także ten kolejny zakup w Action i w Action chyba nic więcej, nie?
Jeszcze to, bo to są takie do szkoły i Maja to dostała na urodziny.
Aha, jeszcze to.
Ja też podobno kiedyś testowałam z Tajlandii. Są takie i w środku są takie krakersy, które mają w środku taki krem.
Ciasteczka.
No, ja to będę mieć do szkoły.
No, dobra.
Tak która...
To tyle w Action.
Ja to będę otwierać jak Sonny Angel.
No. Później weszliśmy do Rossmanna właśnie po pastę ulubioną Molly. Ona cały czas używa dalej tej Juicy. Juicy?
Tej takiej truskawkowej na przebarwienia, takiej wybielającej, tylko że oprócz tego normalnie używa tej, a tamtą dopiero nakłada wieczorem tylko na, już tak bez spłukiwania.
Tak, tak. Chyba juicy. Tak. Potem myję drugi raz zęby i właśnie nakładam to.
Tak. Także pastę, saszety dla Zoi i kulę do kąpieli.
I...
Aha, no i właśnie. I ja sobie kupiłam mój od wielu, wielu lat podkład. Skusiłam się na taki z AA rozświetlający podkład Tint. Nie wiem, czy to będzie fajne, ale myślałam, żeby właśnie sobie jakiś podkład użyć na tą komunię.
On w ogóle nie był w pudełku?
Nie był w pudełku, nie. Technologia Skin Radiance, blask i nawilżenie do 24 godzin. Kosztował 59 zł, był w przecenie na 32,99, także fajnie. Wzięłam w kolorze 304 Natural Beige. Beige. I on wydaje mi się, że no fajnie kryje. Nawet w sumie posmarowałam nim rękę i jeszcze widzę, nie? Zobacz.
No, widać.
Fajnie zakrył żyłki. Także no zobaczymy. Ja nie chcę być bardzo natapetowana.
Ja też się tu z Everybody London zmalowałam, chyba to był róż.
Tak, właśnie w Rossmannie do Rossmanna wróciła szafa z Everybody London.
<laughs> I mi ciągle widać trochę, ale teraz...
Ale nie ma wszystkich kosmetyków, nie?
Ale taka inna szafa, na przykład nie ma mojego róży i rozświetlacza, tego nie było, tylko były jakieś takie inne róże i bronzery, no.
Były bronzery, inne róże, cienie, błyszczyki chyba.
A, nie wiem. Ja właśnie testowałam ten, chyba to był róż w tubce, ja sobie go tu nałożyłam, ale on się tak nie rozmazywał i był trochę w konsystencji szminki, więc nie wiedziałam, co to jest, więc to zostawiłam.
No, w każdym razie... No dobra. W każdym razie ja się skusiłam na ten, to jest AA Wings z firmy właśnie na ten podkład. Z myślą o komunii będę go testowała teraz cały czas przez 2 tygodnie, zobaczę, jak się będzie sprawdzał, czy nie wchodzi, wiecie, jakieś takie załamania, kąciki, zmarszczki, bo strasznie mi się nie podoba taki efekt ciastka. I mi bardzo zależy na tym, żeby to był podkład rozświetlający, żeby nie był taki, wiecie, matowy, tępy, bo ja ostatnio nie lubię takich kosmetyków. Także no zobaczymy. Cenę miał też dobrą na tej promce, więc kupiłam. No i potem weszłyśmy jeszcze do Sinsaya i właśnie tamte sukieneczki były ładne. Były też bardzo ładne satynowe spódnice. A finalnie kupiłyśmy tylko t-shirt dla Molly z działu damskiego za
To jest 40 gram tego.
25,99 XXS, taki biały śmietanowy z napisem Bueno, panterkowym i ten napis jest taki, nie wiem, czy to widać, ale on jest taki, on nawet nie jest puchaty, on jest tak jakby z takiej sierści dzika, tak jak są te takie dywany, wiesz.
Bueno. To jest takie... Właśnie taki... On jest taki trochę puchaty. No, tylko właśnie dziwne, no wiem.
Taki z takiego twardego aksamitu, o.
To nie wiem, jak to powiedzieć.
Taka biała śmietanowa z napisem Bueno, no i tyle. Takie nasze zakupy. Jeszcze myślałyśmy podjechać do Pepco, bo chciałam kupić Molly bieliznę i rajstopę na komunię, ale w Sinsay, w Kiku nigdzie nic nie było. A do Pepco nam się już nie chciało iść, bo byłyśmy troszkę zmęczone i głodne, nie?
Spotkaliśmy mamę Filipa w Sinsayu.
No dobra, no to także taki szybki haul i idziemy coś zjeść. A jeszcze pójdziemy nazdrować trawki dla świnek. Dobra, to pa, do później. Halo? Miałaś się uczyć? Przyniosłam ci jabłka i orzeszki. Molly sobie robi porządek tutaj od kilku dni w tym bałaganie. Sprząta ten regał cały kallas. To ja ci to odłożę tutaj. O, i widzę, że sobie poukładałaś już na tym regale. No super. Na razie musimy tutaj posprzątać całą tą przestrzeń i dopiero tak ładnie postawić ten regał. Póki co mamy zrobione 6 szafeczek i została jeszcze tutaj ostatnia. Tutaj na podłogę wyrzuciłyśmy z Molly właśnie te takie niepotrzebne rzeczy i nieposegregowane. Ale fajny ten regał. No, fajnie to wygląda. No a jak tu jestem na górze, to przy okazji mogę Wam pokazać, jak fajnie wygląda ten plakat w ramie, który wczoraj przyszedł z Shein. Bardzo fajnie, tylko Milan go właśnie jeszcze...
Gdzie są książki?
Milan go powiesi, przybije go na ścianie, co?
Gdzie są książki do nauki?
No już Ci przyniosę.
To jak się miałam uczyć? Hej. Witajcie w tym bałaganie.
Do miłej nauki. Boże, jak dobrze, że ja już nie chodzę do szkoły. O, i tak to mniej więcej wygląda. Fajnie tak piętrowo, że nie jeden za drugim, wiecie, że nic nie widać, tylko fajnie wszystko widać, co gdzie Molly ma. Tam mgiełki Sol de Janeiro, jakieś dezodoranty, głównie właśnie takie kosmetyki, które używa codziennie rano. Nie widzę, żebyś się uczyła. Dobra, zabieramy się za robienie pierogów i mamy mały problem, bo wykorzystałam całą mąkę do ciasta na pierogi i muszę teraz opruszyć czymś blat i pomyślałam, że może zrobię to kaszą manną. Chodzi o to głównie, żeby się ciasto nie przyklejało do blatu. Dobra, będą to pierożki z mięsem. Molly miała ochotę. Ona generalnie nie lubi pierogów z mięsem, tylko z białym serem, ale jak zrobi sama, to zje. Molly, czy ty jesteś gotowa? Dobra.
Przygotowałam sobie już wcześniej farsz z mięsa, z szynki i z cebuli. W ogóle jestem w bluzce, słuchajcie, mojej babci, która ma jakieś 50-60 lat. I przed chwilką, kilka miesięcy temu wyciągłam ją, albo no dosyć dawno temu wyciągłam ją z szafy od babci, bo w niej już nie chodziła, znaczy właściwie się już w nią nie mieściła. I jedynie co zrobiłam, to wycięłam stare poduszki, bo zaczęły się kruszyć. Ta taka, wiecie, po prostu gąbka zaczęła się kruszyć i zostawiać takie pyłki na skórze. Dobra. Będę wałkować.
Hejka.
Co?
Hejka.
Gotowa?
No.
No. Dobra, ja rozwałkuję. Nie mamy mąki do podsypania, to podsypałam kaszą manną. Rozwałkuję i będziemy robić.
Mama
A potem wybieramy się tutaj do nas nad zalew, nad Tamę, na zachód słońca.
z Paulą.
Tak pomyślałam, że dzisiaj nigdzie nie byliśmy, nie byłyśmy. Siedzimy po prostu w domu od samego rana i dalej ogarniamy ten Mollie pokój i trochę moją garderobę. I pomyślałam, że żeby wyjść i trochę się rozruszać, to wybierzemy się właśnie na zachód słońca nad ten zalew, nad Tamę, nad Chechło.
Nad Tamę. Ja mówiłam Pauli,
Tak wygląda ten farsz z mięsa ugotowanego, zmielonego, doprawiony solą, pieprzem, wegetą i z odrobiną cebuli. Co mówiłaś?
że jak chce, to może wziąć chleb, bo tam są czasem karty.
No jak będą.
I jeden łabędź.
Dobra, siadaj tam.
Właśnie nie wiem, czy będą, bo ona tak chodzi.
Może jakoś tak postawimy tą kamerę, żebyśmy były widoczne.
Jakby lód kiedyś były.
Widać nas? Nie, no to tylko trochę ponagrywamy. Generalnie miałyśmy nagrywać co innego, bo od kilku dni planujemy zabrać się za robienie. Właściwie to miałam Wam powiedzieć właśnie w kolejnym vlogu, ale chcemy zrobić takie podziękowania dla gości komunijnych. Same, z mchu chrobotka. Także myślę, że jutro może to nagramy i wrzucę to zaraz po tym vlogu na YouTube. I chciałam to dzisiaj nagrać, ale nie było ładnego słońca.
To jest jeszcze gruba.
Boję się, że będzie problem przez to, że nie ma tej mąki. Żeby się, wiesz, nie poprzyklejało. Czekaj. Chyba nic się nie stanie, jak będzie takie z kaszą.
Robicie sami pierogi? Dajcie znać. My tak co, Boże, nie wiem, raz na pół roku. <laughs> Tak to kupujemy gotowe z białym serem właśnie w Biedronce. Albo jak chodzi o mięso, no to nie lubimy gotowych kupować, tylko robimy same. Ja bardzo lubię w pierogach, jak jest grube ciasto. Wiem, że większość ludzi lubi, jak jest takie cieniutkie, a my lubimy z Molly ciasto.
Ja też. Ja też za bardzo nie lubię mięsa, ale lubię ciasto, więc no tak średnio lubię mięso.
No ale jesz to mięso, nie?
Jem, jem.
Sobie robisz takie mini.
Czasem zostawiam.
Zaraz zobaczycie, jakie Molly robi te pierogi mini, mini, mini.
No ja robię takie z tego, z kieliszka.
No.
Mini. Ja je robię wtedy ręcznie, tylko sobie klejam kółko to.
Dobra, to co robimy?
A tak to mam maszynki.
Czekaj, bo my właśnie robiłyśmy tą
Maszynką.
formę też maszynką? Bo nie pamiętam.
Formę też, bo od spodu maszynki.
No tylko weź znajdź tę formę, gdzie to było? Tutaj czy w tej szufladzie?
Może to będzie tam właśnie tu.
Tu?
No ja nie wiem.
Te dwie?
Tak, ja używam małych. Ty rób te.
Takie mamy foremki. Ja używam tej dużej, a Molly tej malutkiej.
Nie, bo ja używam kieliszków teraz.
A nie chcesz tych małych?
Nie chcę.
Dobra.
Ja będę mieć po prostu milion małych pierogów zamiast takich średnich.
Czy chciałabym to tak postawić, żebyście widzieli mnie i Molly? Bo tak jest okej.
Chyba widać.
Dobra, no to zaczynamy.
No ale daj mi kieliszek.
Chcesz kieliszek?
Może ten taki większy, wiesz.
Od jajek?
No tak. A to jest w sumie tej samej prawie wielkości.
No, wydaje mi się, że wygodniej, nie? Tą formą. Dzisiaj jest 1 maj. Molly zaczęła wolno od szkoły. 4 dni. Piątek, sobota. Nie, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Także dzisiaj mamy taki dzień w domu. Jutro przylatuje Milan.
Tata.
Chcemy parę rzeczy porobić. Musimy zrobić zakupy na sobotę, na niedzielę, bo znowu jest wolne.
Daj tutaj farsz.
3 maj w sobotę. Wybieramy się na grilla, a w niedzielę no niedziela.
Dzisiaj jest święto pracy.
Więc też wolne. Dzisiaj jest święto pracy, więc pracujemy od rana.
Moje mini pierożek.
Wczoraj było tyle ludzi w Biedronce.
Widzicie tego malutka?
Wszyscy robili zakupy na grilla.
A my?
A my kupowałyśmy mięso na pierogi.
I nigdzie mięsa nie było.
<laughs>
Jezus, chleba.
Chleba nie mogłyśmy nigdzie znaleźć, no.
Więc musieliśmy się do Biedronki wrócić. Byliśmy w Kauflandzie, w piekarni.
W piekarni nie było już nigdzie chlebów. Trzeba było kupić taki właśnie gotowy w Biedronce. Ale ja bardzo lubię ten taki nowodworski z makiem. Taki, on jest chyba na maślance albo na jakimś takim fajnym zakwasie.
W końcu
Bo jest taki wilgotny i nie jest taki na drugi dzień już suchy.
Jak coś to mam umyte ręce.
Molinka, ty sobie zrób, powycinaj, bo widzisz, ja to wycinam, żeby ci nie
A.
brakło ciasta. Dobra. Aha, wiem, bo to się tak robiło, że się nakładało właśnie na tą foremkę, jak to było. Tak?
Nakładało się na foremkę, wkładało się farsz.
Wyjdzie ich pewnie za dużo i sobie zamrozimy.
Tak.
I później do gotującej wody na 3-4 minuty od wypłynięcia. No i gotowe. Taki piękny pierożek.
Ja tam wolę moje małe niż takie duże.
W ogóle słuchajcie, kupiłam to mięso z szynki w takim opakowaniu odmierzonym już w Biedronce i pisało na nim 500 gram mięsa. Jak go włożyłam do Thermomixa, to było 360 gram, bo Thermomix mi od razu zważył, no. Także jednak chyba trochę oszukują w tych marketach. Ja tam nie jestem jakoś zwolenniczką mierzenia i sprawdzania, ale to nie jest pierwszy raz, jak właśnie przez przypadek w Thermomixie ważyłam i zobaczyłam. Często jest tak ze śmietaną i z masłem, że nie ma tyle, ile pisze.
Tak? Bo ja też uwagi nie zwracam za bardzo.
No bo nigdy wcześniej, nigdy nie często to ważymy, no nie, jak używamy. Jedynie jak właśnie robimy coś z Thermomixa, a my z Thermomixa nie robimy tak bardzo często.
Czasem robimy samemu.
No, przeważnie robimy samemu, gotujemy, a mamy takie sprawdzone rzeczy.
Nie jakoś, że w ogóle nie używamy Thermomixa, ale też nie jakoś zawsze, że używamy.
Myślę, że nie wykorzystujemy nawet 90% jego <laughs> potencjału. Tak szczerze mówiąc.
Jakieś ciasto.
Miniaturowe pierogi.
Czy się jakoś tak rozjechał? <laughs> No twoje. Jest tu trochę mięsa.
Pokaż.
Teraz taki akurat mini, mini, mini wyszedł.
No. No w ogóle to tutaj mamy kowaliki, dostałyśmy od babci, przyniosła nam.
Ten chyba ten pierwszy mi chyba najlepiej wyszedł.
Tak pięknie pachną.
Taki mini. Już w sumie fajny jest. Każdy.
No i gotowe. No i nie ma to jak swojskie, samemu robione pierogi z mięsem. Smacznego!
Witajcie w moim już posprzątanym pokoju. Tutaj mam komodę, gdzie mam gumki do włosów, spineczki, którymi sobie czasem spinam włosy. Tutaj mam takie dwa organizery, okulary, portfel, tutaj mam świeczki i telefon. Tutaj jest transporter na świnki i oczywiście same świnki. Cytrynka i Krysia sobie siedzą. <laughs> Tutaj mam łóżko. <laughs> Moje łóżko. Tutaj mam biurko. Mam fotel, kredki i inne rzeczy. Tutaj mam komodę z książkami. Mam tutaj na przykład taką dużą wieżę z notesów, włóczki, no i książki i inne rzeczy. I tutaj mam stoliczek obok łóżka z lampką, dwoma pieskami i budzikiem. A tutaj mam tablicę, gdzie mam na przykład medale, Instaxa i tu mam jeszcze obraz, ukulele. Mam kilka innych rzeczy. I tu są jeszcze kredeczki. I tyle. Jeszcze tutaj mam komodę z kwiatkami, Lego i domek.